What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning?
Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie serial LEGO Indiana Jones. Ostatni zestaw został przez LEGO wyprodukowany w dwa tysiące dziewiątym roku, a więc jedenaście lat temu. I było to na rok przed pojawieniem się ukochanej przez wszystkich serii minifigurek. Zapraszam Was zatem na dwanaście zestawów z LEGO Indiana Jones. Miejsce dwunaste. Na miejscu dwunastym wylądował set z Królestwa Kryształowej Czaszki. Tak, tej części, w której są kosmici. I tutaj również są kosmici w trzech sztukach. Poza tym mamy klasycznego Indiana Jonesa, dwóch tubylców, jego syna, antagonistkę, żołnierza i nie zapominajmy o pewnym druhu ukrytym za schodami. Dlaczego ten set wylądował na ostatnim miejscu? Krótka sprawa. Jest duży, w pewnym sensie fajny, ale posiada wiele uproszczeń i niedociągnięć, dlatego nie uważam, że zasługuje na więcej uwagi. Może tylko wspomnę o kilku funkcjach, które posiada. Tak, ten górny słup wychodzący w górę potrafi się otwierać, a sala z kosmitami potrafi się przesuwać, także no. Miejsce jedenaste. Na kolejnym miejscu umieściłem walkę na skrzydle samolotu. Co do figurek, to nie mamy tutaj raczej nic konkretnego. Indiana Jonesa w swojej tradycyjnej wersji, obok mięśniaka, który w zasadzie posiada dosyć generyczne elementy, typowego pilota i Marion Ravenwood, która posiada ten sam strój co w innym secie, który zobaczycie wyżej na liście. Co do budowli, to mamy tutaj oczywiście na pierwszym planie duży, bardzo pokaźny samolot, którego skrzydła są zbudowane z dedykowanego elementu. I muszę przyznać, o ile nie lubię specjalnie maszyn, że ta maszyna wypada bardzo, bardzo dobrze. Ale to z racji tego, że jest spójna, szczególnie kolorystycznie, kiedy to ciemna zieleń bardzo dobrze komponuje się z ciemną szarością. Natomiast co do samochodu, mimo że jest dużo mniejszy niż sam samolot, to myślę, że warto się nad nim trochę pochylić, bo jest bardzo, bardzo, bardzo ładny. Miejsce dziesiąte. Na miejscu dziesiątym umieściłem najmniejszy i zarazem już ostatni secik z Królestwa Kryształowej Czaszki. Także będziemy mieć ten film za sobą. I pokrótce dlaczego go wybrałem? No nie z powodu budowli, poza tym Bądźmy szczerzy, w tych najmniejszych zestawach nie liczą się specjalnie budowle, a figurki. I tutaj zaskoczenie, bo okej, no można zaopatrzyć się w klasycznego Indiana Jonesa, jego syna i antagonistki. I o ile tych dwóch figurek, które wymieniłem jako ostatni, nie jestem fanem, to Indy jak najbardziej w kolekcji jest akceptowalny. Natomiast zaskoczę Was, bo najciekawszym elementem są tutaj mrówki. A to z racji tego, że pojawiają się relatywnie rzadko. Nie mam pojęcia, możecie napisać w komentarzach, czy poza serią Indiana Jones właściwie mrówki w tej formie się pojawiły. Miejsce dziewiąte. Na miejscu dziewiątym jedna z pierwszych scen Świątyni Zagłady, czyli pościg w Szanghaju. Mamy tutaj dwa naprawdę świetne samochody. Z jednej strony czarne auto gangsterów, a z drugiej strony jasne, małe autko. Co do figurek, to jest tutaj naprawdę śmietanka. Dlaczego? Posiadamy Indiana Jonesa, ale nie klasycznego, tylko w stroju ekskluzywnym dla tego zestawu. Poza tym Shorta Rounda i dwóch gangsterów. I najlepsza figurka z tego zestawu, czyli Willie Scott w tym swoim czerwonym, takim cekinowatym stroju, który jest naprawdę, naprawdę fantastycznie wykonany. Miejsce ósme. Na miejscu ósmym wylądowała Zasadzka w Kairze, czyli zestaw gabarytowo taki sam co pojedynek w dżungli, ale umieściłem go wyżej z racji tego, że posiada o jedną więcej figurkę, a jak już wspominałem, te seciki kupujemy dla figurek. No i poza tym, tak tutaj pokrótce powiem, że te figurki są dla mnie dużo, dużo lepsze. Miejsce siódme. Na miejscu siódmym wylądował pierwszy wodny zestaw w tej topce. Zestaw, który nie posiada wody. Chociaż spójrzcie na te groszki przy tych słupkach. Czy aby to nie miała być woda? A więc woda zaliczona. Dostajemy tutaj dwie całkiem sprawnie wykonane łódki, albo raczej motorówki. I do tego małe zabudowanie z mostem. Nie przypomina wam to czegoś? Bo mi trochę nowe zestawy, a właściwie jeden konkretny nowy zestaw ze Spidermana. Co do figurek, dostajemy tutaj Indiana Jonesa, ale w ekskluzywnym stroju. Do tego Elzę Schneider i dwóch, jakby ich to określić, obrońców Świętego Graala. Miejsce szóste. Na miejscu szóstym uplasował się zestaw, w którym otrzymujemy dwa naprawdę świetnie wykonane samoloty. I tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać, bo nie jestem zbytnim fanem żadnych albo większości maszyn w LEGO. Raczej wolę takie statyczne budowle. Natomiast Indiana Jones jest pewnym wyjątkiem, bo te wszystkie maszyny w większości, oprócz tej z czwartej części, bardzo mi się podobają. Jeśli chodzi o figurki, to nie mamy tutaj nic szczególnego oprócz ojca Indiego. Ale jak zresztą zobaczycie wyżej, można było go dostać w dużo, dużo tańszym zestawie.
Miejsce piąte. Miejsce piąte, czyli powoli zbliżamy się do podium. A tutaj zestawik z pierwszej części Indiana Jonesa. Znowu zestaw, gdzie mamy dwa samochody, tym razem jedno mniejsze z działkiem, a drugie, i to przyznam szczerze, że przez to drugie znalazło się tutaj tak wysoko, mianowicie ta ciężarówka wygląda naprawdę, naprawdę dobrze i bardzo mało mamy takiego typu ciężarówek w LEGO. Ale, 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 żeby nie było tak kolorowo, coś mi tutaj nie pasuje. Widzicie ten kuferek? Jasne, świetna rzecz, bardzo, bardzo fajnie wygląda. Ale co to ma być? Bo o ile dobrze pamiętam z filmu, to Indy nie ścigał jakichś randomowych klejnotów, tylko Arkę Przymierza. Więc tutaj powinna być Arka Przymierza. Gdzie jest Arka Przymierza? Miejsce czwarte. Otóż Arka Przymierza znajduje się tutaj, bo oto na czwartym miejscu wylądował secik nazwany Indiana Jones and the Last Tomb. Dlaczego znalazł się tak wysoko? Po pierwsze, konstrukcja jak na tą cenę jest duża, świetnie przemyślana, zamknięta w swoim pewnym obszarze i naprawdę świetnie skonstruowana. Poza tym możemy się zaopatrzyć w ogromną ilość węży, szkieleta, diament i ten smaczek. Naprawdę, za ten smaczek aż miałem ochotę wrzucić ten set na pierwsze miejsce. Spójrzcie tam wyżej. Wydaje mi się, że komentarz w tym miejscu jest zbyteczny. Miejsce trzecie. Witam Was na podium, a na miejscu trzecim wylądował secik pod tytułem Pościg motocyklowy. Mamy tutaj klasyczną figurkę Indiana Jonesa, pilota, który w tym wydaniu występuje jako motocyklista poprzez zmienienie mu kasku na kolor czarny. Ciekawy zabieg. I najlepsza z najlepszych figurek, czyli ojciec Indiany Henry Jones we własnej osobie. I mamy tutaj dwa motory, jeden, który ściga naszych bohaterów i drugi, w którym siedzą nasi bohaterowie, który posiada tą uroczą przyczepkę, doczepkę, czy jakkolwiek się to nazywa, w której siedzi ojciec Indiego. Muszę przyznać, że ten secik wylądował tak wysoko z racji właśnie na ojca, którego mogliśmy w bardzo, bardzo łatwy sposób zdobyć. I jak się pewnie domyślacie, nie kupiłem tego setu i żałuję po dziś dzień. Miejsce drugie. Na miejscu drugim wylądował największy set z serii LEGO Indiana Jones, czyli Świątynia Zagłady. A więc dokładnie tak, jak nazywa się druga część jego przygód, prawda? Zestaw oferuje coś na kształt wesołego miasteczka. Chociaż Te wesołe miasteczko to było tak troszeczkę nad wyraz. Chodziło mi tutaj o kolejkę. Dostajemy tutaj podniesione tory, które zniżają się coraz bardziej i bardziej. Dodatkowo wysoko ustawiony zbiornik wodny, który, jak dobrze pamiętamy z filmu, zostaje zniszczony i woda zalewa korytarze. Natomiast z drugiej strony mamy podniesioną wysoko na takich wsparciach, gdzie widzimy, że ogień bucha salę. Salę, na której znajduje się ołtarz, do którego wkłada się trzy kamienie wyglądające jak bułkochleby. O czymś, co warto wspomnieć, a czego w zestawie nie ma, to tej klatki. Klatki, w której umieszczano ofiarę, wyrywano jej serce i wrzucano ją do jakiegoś ognia, lawy, czegokolwiek, co ją wypalało. Więc szkoda, że tego nie ma, ale z drugiej strony to LEGO jest dla dzieci, prawda? Co do figurek posiadamy tutaj Shorta Rounda, Willie Scott, dwóch oprawców, o których już wspomniałem, Indiana Jonesa w rozdartym stroju i tego całego kapłana. Miejsce pierwsze. Gdyby ktoś, gdyby ktoś kiedykolwiek zapytał mnie, jaki set z LEGO Indiana Jones chciałbym mieć najbardziej, to właśnie ten, na który teraz patrzycie. Miejsce pierwsze i Temple Escape, czyli ucieczka ze świątyni. Jak sama zresztą nazwa wskazuje, to secik ten w głównej mierze jest pewną adaptacją świątyni, jej przekrojem, no i jak już to w LEGO bywa, pewnym uproszczeniem, co nie jest tutaj w żadnym stopniu wadą. Mamy tu do czynienia z licznymi pułapkami, w tym wychodzące dzidy. Tak, tak, jeżeli dobrze pamiętacie scenę z filmu, to tutaj oto ten śmiałek chyba jednak nie skończył tak jak w tym secie, tylko bardziej przebity, prawda? I ta najbardziej kultowa, w którym to kilkutonowa kula próbuje zmiażdżyć naszego bohatera. Jeśli chodzi o figurki, to dostajemy tutaj cztery figurki, a jakby się uprzeć, to nawet sześć, licząc to, to dwa szkielety. I trzy z nich są ekskluzywne dla tego zestawu. Pierwszą jest oczywiście pilot, drugą natomiast kompan naszego głównego bohatera, który jak wiemy źle kończy, i Belloq, czyli główny antagonista tego filmu, a co ciekawe można było go dostać tylko i wyłącznie w tym zestawie. Poza tym wszystkim zwrócę waszą uwagę na jedną rzecz, a mianowicie bożka, którego trzyma Indy w ręce, bowiem jest to oryginalny odlew dla tego zestawu. Przeszukałem także strony internetowe w poszukiwaniu tego bożka, oczywiście te polskie, i na żadnej polskiej nie umiałem go znaleźć. A dlaczego set wylądował na pierwszym miejscu? Powiem pokrótce. Jest dla mnie esencją Indiana Jonesa, oczywiście mam tutaj na myśli filmu, w wydaniu LEGO. Z jednej strony przygoda, z drugiej niebezpieczeństwo, antagoniści, złoto, skarby. Łączy w sobie wszystko. Ponadto nawiązuje do pierwszej sceny z pierwszego filmu Indiana Jonesa, który już zapisał się na dobre w historii kina.
I to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i proszę, byście dali znać w komentarzach, który set z LEGO Indiana Jones jest Waszym ulubionym i czy w ogóle tę serię pamiętacie. Ale wydaje mi się, że dobrze, dobrze pamiętacie.
Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning.